Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, lecimy, lecimy.
Znów Kefir mi przerywa przywitanie, bo się nie może doczekać, yy, ale chyba każdy nie może się doczekać oczywiście kolejnego odcinka z Pixelmon Champions.
<laughs> Ładnie, dokładnie, pozdrawiamy. O, Trevenant se chodzi.
Boom! Eee, o!
Wow.
O, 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 jakie fajne Pokemony! Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Jedna skamielinka jest. Czy ktoś by mógł sprawdzić, jak złapać Deoxysa? <laughs> Please.
<laughs>
<laughs>
O, Aerodactyl! O,
No.
O, ja mam Old Amber, o.
aro... Co ty gadasz? Ej, okradnij go!
Ale ja będę i tak szedł.
Snajper, szybko, okradnij go!
Nie, ale i tak będę szedł po skamielinki, więc...
Dobra, dobra, losuj tego. Deoxys jest Cold Taiga M w nocy.
zero przecinek trzy procent.
Gdzie? Gold...
Cold Taiga M.
Cold Taiga? Czyli lo
M.
Tak, to biom zimowy, biom zimowy, tak.
lodowy. A, to nie ma szans. A to Totodile?
I medium jeszcze.
To jeszcze M. To to ryba.
Totodile.
I woda.
Ej, a jak ten, jak wykopię
Totodile.
U mnie jest czasami
skamielinkę?
River i Beach, River i Beach.
były, więc... U mnie pod domkiem są często.
Ale... Okej, to może pójdę. Abyś mi pożyczył maszynkę do tych, do skamielin?
Mhm.
Tiger. I do oczyszczania, bo bym...
No, bo... Możesz od razu Gengara zrobić w sumie, tak jak chcesz.
No dobra, zobaczymy. Dobra, no to moje trzy.
Chociaż nie, nie rób, bo za Gengara raczej trade'ów nie będzie, za Huntera będą.
Y, czy można złapać Duraludona?
Nie, Duraludona jeszcze nie mam.
No chyba nie.
A fajny jest Duraludon.
Okej, czyli nie możesz. Thievula można?
Fivula nie, y, nie ma, nie ma jeszcze Fivula.
Nie ma, okej. No to trzy Pokemony dla, yy, dla oczywiście kogo?
Fivula. Chyba coś.
Dla Tigera.
Tak.
Już wysyłam.
Jej.
W sensie spoko są według mnie.
Ja... Y, y, a, y.
Jeszcze
Uwaga.
O! Ej, idę Shieldera
Kefir.
<laughs> Kolej.
brać.
Shellder! Co jest? Czemu on takie super, super ziomków dostaje?
Znowu, idę, idę łapać trzeciego Litena.
Dobra.
Nie, drugiego Litena.
Gościu, czemu dostajesz takich kozaków?
Frankceny ma dwa.
No twój trzeci też jest kozak, tylko złap, nie?
Czemu nie?
Zaraz zobaczymy, bo to jest takie to...
Jaka legenda?
Jangmo! O! PogChamp.
O! Kitran.
Pogers!
Dobra, nie ruszamy się. trzy, dwa, jeden, go.
Ja mam już dwa.
Je, jeszcze się nie ruszamy?
Dobra, ja...
Dobra, szybko, bo ja ten...
Można już się ruszać.
Dobra, to idę, idę, bo już się noc robi. Szybko do, do pana Audino idę.
Ja biorę wszystkie potki i będę se pływał.
Szybko.
Night.
Liga. Liga, equal, lecimy. Cyk. Jest lag, o już nie. Crunch.
Okej, ja już sobie to wezmę.
A już teraz Dragon Pulse jest lepszy. O, Dragon, Dragon Clawa się
I wezmę kill off.
Cold Beach.
uczy Bagon na dwudziestym dziewiątym?
Aha.
Nie za szybko?
Za szybko, cheatujesz. Wyrzuć to.
Już, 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 czekaj, już daję.
Usuń to. Usuń to.
Już wyrzucam, już wyrzucam.
Potion od water...
O, Synthesis się uczy ten.
Czemu nie mogę wypić potion od water breathing? Dobra, wypite i night vision.
Musisz użyć yy, buzi.
Okej, wszystko widzę. To teraz płyniemy.
Ja szukam Cold Beach.
Dobra.
Where is Cold Beach?
A to tamten. O, Discharge! Ej, mój Ampharos mnie ko kocha mojego Ampharosa.
O, Dragalge.
O, ewoluuje ten, ewoluuje Bagon.
O, Sheldera mam, Sheldera. O, teraz to ja wszystko widzę.
Posłuchaj, Cold Beach. Posłuchaj, Tiger. Cold Beach, idziesz po prostu na północ. Na północ na lodowym biomie.
No, wskroś.
Covered Fossil. A to... to...
Dobra.
Na północ, po prostu na północ.
Cow...
Okej.
Covered Fossil to jest po prostu, że musisz ją oczyścić, żeby zobaczyć, co to jest za fosil.
A, czyli nie mogę jeszcze.
Okay. Pokop na jak najwięcej możesz.
Dobra.
No.
Po prostu.
Tak, tak, tak.
A wiesz, że ja wykopałem z fortunką?
Jak zobaczysz, że zostało pięć minut, to...
Z fortunką wykopałem i dwa wyleciały mi.
Co ty...
No, u mnie też tak było.
Tak? O kurde.
No, to jest O P.
To co, mogę dostać trzy Oldambery na przykład, mając fortunkę trzy?
W jednym z nich był... Ta.
O kurka wodna.
W jednym z nich właśnie u mnie był Old Amber.
Muszę coś sprawdzić jeszcze.
Ja sobie wykopię już y, ten, y, żeby mieć, y, jak to się nazywa?
Mm.
Y, wodny kamień.
Ej, źródło lawy na lodowym biomie.
O, no plus jeden.
E, ile trzeba mieć?
Nie.
dziewięć, żeby ten mieć?
Tak, dziewięć, dziewięć.
Wodny kamień tak.
Dobra, to jeszcze jeden i już mogę lecieć totalnie na, na te.
Totalną chillera utopia.
A do Oksysa łapać, czy nie?
Nie no, nie, nie ma, nie wiesz, nie, no nie.
Nie znajdziesz.
A nie mam lodowego biomu.
I to M.
A i to M. Jeszcze zero przecinek zero trzy, tak?
Tak.
No.
To jest jakaś szansa, nie?
Tak.
A ja nie mam miejsca w ekwipunku. A piernicze. Dobra, to ja buteleczki mogę wywalić.
Kefir, czy ty rozwaliłeś trzcinę i zostawiłeś ją na pastwę losu?
Możliwe, ale nie wiem.
Czemu śmiecisz otoczenie?
Czekaj, żeby wykopać jak najwięcej, to ja zostawię wszystkie itemy w skrzynce.
Naturalnymi składnikami.
Czekaj, to się tepnę. Szybciej. Tyk.
Siema Pilosfinę. Ej, idę, idę, idę i nie mam tej Cold Beach.
To źle szedłeś.
Na północ.
Okej.
Cały czas na północ idę.
Jakieś niepotrzebne itemy zostawię po prostu. Yy, I to mogę już.
Może na normalny beach pójdę, będzie szybciej. Ile jest na normalnym? dziewiętnaście. A na Cold jest trzydzieści cztery.
Dobra, biegnę. Szapet.
Ale Cold też nie znajdę tak łatwo. O, wielki kanion, który... To jest?
O i teraz Staryu widzę! Teraz Staryu to jo.
O.
Nie, to jest Ice Stone. Myślę, że to jest Downstone. O, kryształy ominięte, ale miło.
Dobra, gdzie tu będzie beach? Gdzie tu będzie beach teraz?
Ale brzydko mówisz.
<laughs>
<laughs>
Właśnie, nie obrażaj gościu może, co?
Przepraszam. To nie jest stare memy.
Że ci ludzie też mają uczucia. <laughs> Oczywiście, że starym.
Odkrywają.
To odkrywałem, żeby zaraz ktoś ciebie nie odkrył.
A jak kopalnię odkrywkową.
Normalnie.
O! O, kryształy są w wodzie, te, te takie rzadkie.
Kryształy one się po prostu nazywają.
Kryształy rzadkie. Nie.
Kryształy rzadkie. Już mogę walczyć z gościem Audino?
Nie.
Jeszcze nie, kurde.
A, zgadłem. Znaczy, zga- ja wiedziałem, tak.
<laughs>
No.
Dobra, mam przed domem beach, gdzie ja szukam w ogóle.
Nie wiem, czy to Totodile łapać. Mnie spoko, ale...
No możesz, jest bardzo fajny i wodny.
I wodne, a brakuje mi wodnych.
No.
Tylko ja chciałbym Old Amber, ale jak to sprawdzić, czy to jest Old Amber?
No możesz mniej więcej po wyglądzie, jeśli to jest taki gładki kształt, no to to raczej będzie Old Amber.
Taki jajowaty trochę. O, Zoroark, siema.
No.
Bym se Zoroarka przygarnął.
Ale teraz poleciało mi, chyba cztery mi poleciały. O, Qwilfish! Dawaj, ciśnij. Bo to mi... O, i Putterfish, no i dobra.
No. <laughs> Znalazł w końcu. Po tylu latach.
Zrób se farmę Quillfish.
<laughs> Farma Quillfish, <laughs> normalnie.
Ale serio, teraz wszystko widzę i to jest... Świat się stał lepszy.
<laughs> Plus jeden. Mam trzydzieści osiem krystali, skąd wziąć więcej?
Czy mam taki gładki?
Czemu mnie atakujesz, gościu? Czemu nie mogę zaatakować?
Czekajcie, ja po prostu jak najwięcej wykopię i powiecie, czy któryś z tych to ten.
Czemu na Puragliego nie mogłem użyć... Yy... No, jak to się nazywa? Yy, Cruncha?
Bo jesteś słaby.
Chcesz się bić?
Nie, przepraszam.
Tak myślę. O, Move Relearner, lol, siema.
No nie, no daj mi go. O, Mega Swampert zaatakować?
No. Jak masz gras razy cztery,
No mam i to trzy Pokemony.
a masz jakiś dobry gras ruch, no to nie.
Nie. On sam mnie zaatakuje za chwilę. O, mam na pewno tego. Yy... Covered Fossil takiego yy, Pokemona Bastiodona chyba.
Shell, tak, Shelgon Bastiodon.
Ale tu jest dużo tych, tych. Dawaj.
Stary pijany.
Nie no ten jak zwykle o jednym śpiewa.
Pijany stary. <laughs> Dobra, gdzie by znaleźć jakąś ponętną dziurę? Stąd pójdę, poszukam.
Ale Kefir w piekle ma specjalne miejsce u diabła już zaklepał.
Czemu? Dlaczego? Mamy.
Why?
Au. Gyarados bije, ała. Nie bij mnie.
Mega
Au.
Który level ja chciałem...
Slowking.
Au.
Slowbro w sensie.
Nie ma czegoś takiego. No, dobrze. W ostatniej chwili się poprawiłeś, chłopie. O, mów tutor, siema. Elektroweb... O, syntezis uczysz. Za sześć z, z, z tego.
S, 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 no, no, to sześć.
<laughs> Dobra, panowie, panowie.
Sześć.
Jesteś Bogiem, no.
Mm.
Uświadom to sobie sobie.
Aha.
Auga.
Dobra. Yy, nieważne.
Nie no, chcesz nam powiedzieć, czy się śmiejesz z nas?
I to i to.
Ale... Co?
Tak.
Czemu tu jest penis? A, już wiem, dlaczego tu jest penis z Dirta.
A. Bardzo ładnie się odzywasz.
Gdzie jest? Co?
No. Co mam powiedzieć?
Siusiak się mówi.
Fiut?
Siusiak.
Mam powiedzieć... Może mam powiedzieć na C H słowo?
Siusiak.
Nie, nie, nie mów.
R- rakieta.
No. <laughs> Rakieta, no.
Aha. Rakieta posypana, mocna feta.
Ta ana...
Odwrócone T.
Anakonda. Odwrócone T.
Odwrócone T, na przykład.
Anakonda, pyton, miecz. Tutaj.
Włócznia.
Claymore.
Włócznia. <laughs> Włócznia mi się podoba, nie wiem. <laughs>
<laughs>
Ale panowie, przecież wszyscy wiemy, że miecz się chowa do pochwy.
Włócznia. Co?
Panowie. Miecz się do pochwy <laughs> chowa, no.
Jezu.
Nie mów tak brzydko.
Włócznia, ale to... <laughs> Czemu, ale mnie to uśmieszyło. Ten, co włócznie wkłada do tego.
Gościu halabardę całą.
Saszety.
O, krystale. Idę po nie.
Qwilfish, chodź tu! To on płynie do mnie.
Geronimo!
Jaki on szybki jest.
Ile krystali? Dwa, dobrze, dwa z jednego. To lubię.
To najlepsze kryształy takie.
No jak, chłopie, aż mi zalagowało i muszę kopać od nowa dziesięć stone'a.
No, ja tak samo.
Mam na mnie prawie pasek na łeb mi spadł.
Jeszcze nie podnosi mi tego stone'a, to nieźle.
Aha, nic nie widzę. Bo może mi się wszystko skończyło.
No, ja się zbugowałem.
A ja umieram.
Więc wych- wyjdę i wejdę.
Ja chodzę.
Okej.
Chodzę, chodzę, chodzę. Siema.
O, Wailmer!
O nie!
<laughs>
Ej, wiecie co właśnie widzę?
Co widzisz?
Mega Charizard X!
Serio?
<laughs> O nie, mega Charizard.
Tak, to Mega Charizard X!
A może to jest Mega Charizard X?
Ulala.
Kolejny Qwilfish, kolejny Pufferfish.
Tak, to właśnie on, Mega Charizard X.
Bang.
Ulala. O, kolejny kanion X D.
Dobra.
Ile tu kanionów? Czy są jakieś krystale na widoku?
Yy, a ile się tak mniej więcej...
Nie, przepraszam bardzo, ale dlaczego tam jest drzewo na...
Na dole kanionu drzewo.
E, ale jak zna znajdę fosil y, aerodaktyla, to potem mogę mieć aerodaktyla, nie?
Drzewo. No tak, ale tylko, tylko teraz.
Dobrze. No tylko teraz, o Lapras.
Tylko podczas trwania, tak, no tak.
Ja bym już dawno miał aerodaktyla, jakby to tak działało.
No ale w sensie jak...
O, krystale. I to dużo.
Jak będziesz miał, wiesz, tak...
O, Tranquil mnie zatkał.
Będziesz wiedział, że to on i będziesz...
Ej, crunch mi nie działa. Aha, mam zero P...
No, jak może ci nie działać? To takie... Pokczam.
Dobra, teraz zobaczyłem, mam zero P P. Po prostu nie pokaż.
Mistrz Pokémon.
<laughs>
Ej, no.
Nie śmiejmy się z ciebie, ale no... Trochę tak to...
Nie, w ogóle. Nie, w ogóle, wiecie co? Nie wiem, nie, nie, nie. Nie, to, to, to tak nie można zostawić tego.
A ja zostawię.
A ja nie.
I co zrobisz?
Dobra, ile krystali będzie teraz? O, cztery z jednego! Kolec, znowu cztery! Znowu cztery! Teraz trzy. Dobra, widać, że tutaj gra powiedziała: oj, wariacie, tutaj obrażają ci koledzy. To masz. <laughs>
To na pewno ta gra powiedziała, no.
Żeby ci smutno nie było.
Ta gra powiedziała przecież.
No a co ty sobie myślisz, że, że kto powiedział? Stary pijan?
Wishy-washy to jest?
Wishy-washy go znalazłeś? U.
Czekaj, chyba. Y, nie, to jest Tynamo. Ale nie wiem, czy...
Też fajne.
Nie wiem, czy się respi Wishy-washy.
Dynamo.
Też nie wiem.
Dobre tło.
<laughs> Tak, panowie, normalnie, od buta. piętnasty poziom farmer to nie. Jakiś master chest może, długo nie widziałem ostatnio.
No, jeszcze czego,
Nie musi.
<laughs>
jeszcze czego.
Jak się striggerowali. Ej nie, ja jestem zbugowany, Kumi nie działa.
To dobrze.
Bardzo dobrze, szan szanuję.
Teraz mi działa.
Czy źle?
To...
<laughs> Szanuję. Pal ci gumę. <laughs> Sorry.
<laughs> No, bo te...
Co to jest za zmowa przeciw? Chcecie się bić?
O, trzy obok siebie te. Do wykopania.
Co? A, z kamielinki.
No, ta. I ja już wracam i się spytam was, czy któreś to to, czy nie to.
Nice. Ale to pójdź, pójdź do Tigera i po prostu oczyść
To chodź do mnie, to sobie od razu oczy.
A, bo Tiger nic nie robi ciągle, także...
te fosile i zobaczysz. O, to Gedemaru. O, zaatakowała mnie.
Jak nic nie robię, ja sobie bole robię.
A bole robisz, bardzo dobrze, szanuję.
No. Nie, nie mam jak robić boli, bo mnie nie stać.
A, to...
Ojo.
A i tak szanuję.
Nie mam żelaza.
Ojo. Chcesz żelazo kupić?
Dobra, tepam się do Tiger, okej.
Mam kilka staków.
Nie, nie chcę kupić żelaza.
Oj, to smutno.
Okay. Tiger, gdzie jesteś? O, tu jesteś. Y, Możesz mi powiedzieć, czy któreś z tych, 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 z tych.
Ale pójdź to oczyść.
Co?
Snajper, idź to oczyść.
To się przekonasz.
Czy któryś z tych jest?
Po nazwie fosila.
Wiesz co, wydaje mi się...
Ale czy on mnie słyszy?
Czekaj. Chodź tu, chodź.
Idę.
Mi się wydaje, że ten może być.
No co za gnoje w ogóle.
A w ogóle, o, oczyścił mi się ten, to ja schowam.
No, e, daj mi pozostałe.
No czekaj, bo ja patrzę, czy ten nie.
No, no, no. A ten był taki wygładzony, nie?
O, Tangela.
Aj, nie zrobił się. Nie, wyle-, nie wyliczyłem ładnie.
E, ten był wygładzony taki, tak? To ten.
Mhm.
Dobra.
To chyba ten wygładzony, bo mówił tak Kefor.
No, tak mówiłem. Czemu tu nic nie ma?
Ale...
No, <clears throat> nie umiem wyczuć, moment. Dobra, nie wyczułem, nie chce mi się.
Ale ten, y, ja ci zapłacę, że użyłam z tych dwóch maszynek, że ci dam...
A ja. O, jest!
Jakiego chcesz fosila?
Jest!
To se weź, może któregoś nie masz.
Zniszczona wieża. Zniszczona wieża z Master Chestem na górze.
To, to bym, to byś musiał je oczyścić, bo nie, bo po tym nie poznam.
Jest.
A, nie poznasz, ale możesz nieoczyszczone zobaczyć, nie?
Szak-
To wtedy... O, jest, tak, to jest to. To weź włóż.
Ta, gościu ma cztery old numbery, nie?
<laughs> O, wiocha.
Ej, weź się, weź się, weź.
Ej, rozumiecie, jest wioska, obok jest ta wieża ba ba bagienna.
Ty, e...
Na której jest Master Chest.
O, masz.
I cyk, poszło.
Śmiesznie.
Patrz, jak się kręci.
I sobie tu oczyszczaj sobie powoli.
To ja wszystkie mam oczyszczać?
No.
Zaraz, ej, przepraszam.
No tak, byś znalazłeś, nie?
Ej, halo, halo, halo. Panowie.
No.
Dlaczego znalazłem wieżę zniszczoną, tą bagienną i tu nie ma Master Chesta?
Bo to jest hidden loot. To nie jest master chest.
To niezły hidden loot.
On tam normalnie
Okej.
Czemu tu name tag leżał?
być.
Dobra, chyba, chyba ktoś tu był.
No i tak to mój, bo ja wyrzucałem kiedyś.
Dobra, ja sobie tutaj popracuję trochę.
No jeny, to jestem, to jestem w mie...
A mów Relernera muszę złapać.
Już się cieszyłem, że Master Chesta znalazłem. A to Tiger tu był.
A to to zna, dobra, to wiem gdzie jesteś chyba.
No minus trzy osiem dwa, minus jeden trzy zero zero.
Już zaraz, czekaj, minus trzy osiem dwa?
No.
Y, Amaurę, mam Amaurę jedną, okej.
W wiosce jestem.
To teraz to.
Minus trzy osiem dwa, minus ile? Minus trzysta dwa i tysiąc trzysta, czy minus tysiąc trzysta?
tysiąc trzysta. Minus tysiąc trzysta.
Minus tysiąc trzysta to gdzieś tam jesteś.
Jestem w wiosce. Coś już nie, bo już sobie poszedłem i szukam ponętnej dziury dalej.
No, no ja tam byłem, bo ja tutaj mam odkryte tereny. Tylko
Okej, co
Mhm, okej.
nie mam waypointa.
my mamy?
Ile potrzeba było krystali?
E, czemu ja kliknę...
siedemdziesiąt dwa, okej.
E, ty zabrałeś mi, tak? Zabrałeś mi.
Nie, jak się całkiem nie zrobi i źle kliknie, restart. Pewnie ci się tak zrobiło.
A, przepraszam.
Ale to już re rewajwujesz sobie tego Aerodactyla?
Tak, tak, no zobacz, już się tworzy.
Ta już sobie robi.
O, skubany, no i ma świetnego.
trzydzieści pięć procent. Musisz
I kolejny, kolejny.
A Amaura, Amaurę w ogóle mam.
musisz turbola.
Ale...
Bola musisz włożyć tu.
z-
Do maszyny.
Yy, ale nie mam bola przy sobie. Jeszcze włożę, spokojnie.
Jakiegokolwiek.
O, już się zrobiło, czy nie?
Ale masz fosil na Amaurę?
To, ta, już jest, już jest.
Masz fosil na Amaurę.
Już tak? Już się zrobiło?
Snajper.
Tak, tak, bo się nie kręci.
Halo.
Yy, mam Amały, mam Archena, mam w sensie te...
Ale masz fosil.
Tak, fosil.
Okej, dobra.
Też mam Amaury. Ja mam Amaurę, Aerodactyla, dwie Tirtogi, Tyranta, Lilipa i Anorita. Masz Kabuto? Ja bym Kabuto chciał w sumie.
Kabutoch?
Też.
A z... nie wiem, ja mam na razie
Kabutopsa.
To jest ten, to jest dom fosil.
Amaurę i Archena.
O, Dottler! Znowu Dottler!
Yy, ty, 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 ty.
Ej, panowie, znowu Dottlera spotkałem.
Ten Archen jest... O, w su... Ej, w sumie też bym chciał zobaczyć.
Birch Forest.
Archen jest bardzo dobry, ale by był lepszy, gdyby...
Yy, ty, Tyranta mam, Tyrunta.
Tyranta to mam, Tyranta mam. Gdyby nie jego chujowa abilitka.
Nie można przeklinać na nagraniach.
Co za... No właśnie.
Archenowa.
Co, co
Co jest?
No niestety.
to w ogóle za słownictwo?
No niestety trzeba było wyrazić opinię.
<laughs> Niestety, niestety, co to ma być niestety?
No trzeba było wyrazić swoją opinię.
O nie.
Można innymi słowami?
Nie, nie można, bo to najbardziej odzwierciedla...
<laughs> Można.
To słowo najbardziej odzwierciedla moje uczucia do tej abilitki.
Jak to się nie zrobiło? Zrobiło się przecież, ale kłamstwo.
Zdzierstwo, nie? Czasami tu jest.
To się zrobiło.
No ja nie wiem.
Nie no, poczekaj, teraz nie. To są delikatne lagi, to trzeba chwilę odczekać.
No zobacz sobie. Zobacz sobie, jak tutaj jest nowocześnie maszyna.
O, mam yy, Kabuto, mam Kabuto.
O.
Masz dom fosil, dome fosil, tak?
On już jest wyczyszczony.
No tak, dome fosil.
Tam jest podpis pod spodem, więc to widać.
Tak? Jest podpisane, co to za Pokémon będzie?
Tak.
Tak, tak, tak.
A, to nie wiedziałem.
A tu mam siedemdziesiąt osiem procent, muszę za chwilę jakiegoś bola przynieść. dziesięć.
No to się cofnij do domku.
To ja się topnę szybko do wioski swojej.
Topnij się, no.
<laughs> Topnę, topnę się.
<laughs>
Fajne słowo, topnę.
Dobra, cwaniaki, cwaniaczki.
Pano, co robisz, wariacie? A, topnę się. Co tam, co tam idziesz zrobić? A, idę się topnąć.
Dobra, pomyliłem się raz i teraz będą z ten.
No ej, <laughs> ale to po prostu śmiesznie brzmi, no topnę się.
Nie no, ja żartuję, ja wiem, o co chodzi.
Tak, tak, dobra, we, we, we.
Będzie w takim ładnym healballu. O, mogę już sobie kliknąć.
Bolu.
Anorit, okej. Kolejny, cyk.
Panowie, ja mam nadzieję, że swojego Eternatusa w Love Balla
Jakiś mały on będzie chyba.
Mały będzie?
łapaliście, co?
No tak wygląda.
Ale zobacz, w healballu będzie. <laughs> Taki fajny ball. Różowiutki.
Prehistoryczny, prehistoryczny ptak, drap, kamienny ptak drapieżnik w różowym bolu.
No?
Już jest.
Mogę już go kliknąć?
Chłopie, co ty myślałeś?
Tak, klikasz, no.
Boom! Want to your P C.
I masz.
I tyk.
To chodź do P C ta i mi go pokaż.
Czekaj, Tirtougę mam.
Chodź tu wyżej. Chodź do góry.
Jeszcze, czekaj, a ja se tu go kliknę.
Dobra, idź go nazwać, gościu, łamiesz za Zlockę.
Ale jeszcze nie miałem...
Nuzlocke. Nuzlockę.
Tu jest P C. Tu.
Na pierwszym. O, to zaskoczy. A jaka najlepsza naturka pod Aerodactyla?
Jolly.
Albo Adamant ewentualnie.
Jolly. On ma Lax.
<laughs> To, to, to...
To... Mech.
Zwiększa defense zamiast de special defense. I on ma Fire Fang, Ice Fang, Super Sonic Wing Attack.
No ja mam max... Ja mam lax...
Na pierwszym.
Ja mam na tym laksa, o, A, W, A, W, o
No, ja mam też
O, jest
nie, A,
Laxa.
sunset, panowie.
ultimate.
Czyli może być taki Aerodactyl, nie? Ale...
Może, może.
No.
Zresztą, panowie, no da się, są miętówki w grze, tak?
O, mam y, Omanytę.
Więc... Panowie, są miętówki, więc everything is possible.
Jeszcze...
No tak, sobie tu, o właśnie, ja wiem, co miałem zrobić.
Ło, Surskit pod wodą. Surskit nie jest nartnikiem? Nie powinien chodzić po wodzie?
Nie.
Przypadkiem? To trochę głupio.
O, my.
O, Venonat.
Co to jest?
Ale...
Ło.
Pa jakie mam sandały.
E, Shieldon?
Pa jakie mam sandały.
<laughs> Ładne.
Shieldon, no.
Y,
No a pa, pa to.
Zrobiłeś sobie buty do biegania?
Pa... No nie, eterowe co zrobiłem.
ja? Nie.
Jakie?
Eterowe.
No to też są do biegania. O, jest kolejna zniszczona wieża, błagam, powiedzcie, że na niej coś będzie.
Są tanie eterowe.
No tak, ja mam, ja mam skull buty. I też są do biegania. No, znajdź sobie i zobacz, czy mam plus pięćdziesiąt procent speed.
Co jest? Co to?
O, hidden item.
No masz.
Ale fajne, nie? Ten kwiata mam tego.
<laughs> Panowie, dostałem
To jest Lilith, no. Też mam.
Lilip, tak.
T M sto dziesięć Rage.
I ostatni.
<laughs>
Co dostałeś? Jakie?
PogChamp.
Rage'a.
T M sto dziesięć Rage.
Pa, co ja mam? O, te mam.
No nie, no nie wierzę, kolejna wieża, na której już, na której już był już trigger cannon.
Jezus Maria.
Chyba mam wszystkie. Czegoś nie mam?
<laughs>
Tak serio. Omanytę nie mam, ale to może ostatnie jest.
<laughs> Ja cię zaraz. Mówię, że masz omanytę.
Masz omanytę, tu jest omanytę.
A. Mam? A, dobrze. Ostatnie co mam?
Porobisz w wodzie, lol.
Y, Skull Fossil, Cranidos.
Tak. A, dobrze.
Cranidos jest dobry. On jest good.
No, jest...
Masz. Mogę sobie zostawić Kabuto?
Y, no za to, że udostępniłeś, proszę bardzo.
A masz może przy sobie jakiegoś żelaza? Tak się złożyło jakoś?
A ja mam żelazo, witam, witam.
Yy... <clears throat>
Uć, no. No.
Co? Co? Ja to słyszałem!
To nie... Czy to jest Chinchou? Nie, tylko Palpito.
Ja muszę na fosile stworzyć skrzynię oddzielną. Także... Deski, deski.
Au. Co, nie ma żelaza?
Ja?
No.
Czy ja poszedłem?
Ja mam.
No uciekłeś.
No uciekłem, bo to taki żart miał być, że nie mam, no tak.
Bo nie mam żelaza, no.
No wiem, ale się pytałem, czy masz czy nie.
Dobra, ile zostało?
A nie wiem nawet. <laughs> Ale ja nie włączyłem.
Tu weź zobacz.
Um, I ucieczka.
Jak to nie włączyłeś.
<laughs>
Ale ty się dajesz
Dobra, jaja se robię.
Nie, nie mogę trollować, nie?
bejtować, kefur.
Nie mogę.
Możesz, możesz.
A, no to dobrze.
No tu jest dalej bagno i po prostu kusi mnie, żeby to zwiedzić, ale przecież tam był już Stronger Conon, no. Wszystko zwiedził. Tiger, czemu wszystko zwiedziłeś?
No właśnie, czemu jesteś taki?
No tego od buta.
Czemu jesteś taki? Taki to znaczy jaki?
No.
Czemu jestem taki?
Taki to znaczy jaki?
Czy już dobiegłem tutaj, gdzie byłem kiedyś? <laughs> Oczywiście, że tak. O jeny. O jeny, jeny.
Jare, jare.
Dobra, Move Relearner muszę, muszę znaleźć.
Trzeba iść w prawo.
Move Relearnera, tak.
To był koło domku mojego. Zobaczmy, czy jest dalej.
Jak będzie, to proszę o T P, bo wtedy nie pójdę na salę, nie?
A, ale się teraz dziwnie biega z tymi butami tak szybko.
A już go nie ma.
Aha. To nie pójdę na salę, wow.
Jej.
O, jej. Nie no, może pójdź.
A no... O nie, a dobra, to jest ta lepsza wiewiórka, nie ta gruba.
Możesz zawsze pójść po prostu pobić się z panem Audino. Właśnie, ja tego nie robiłem dzisiaj jeszcze, więc idę.
A ja...
Pa, pa, pa.
Nie no, Move Relearnera jeszcze poszukam, ale...
Ja też idę.
Nie wiem, gdzie znaleźć, no. O, mamy tradera, dwóch traderów, może fajny deal, bo jeszcze nigdy trade'a nie użyłem.
Siema, Tiger.
O Jezu, beznadziejny. Ten.
I ja na lidze nie ma Lernera, że...
Weasel given Chatot.
W sensie?
No tam dalej.
Nie wiem.
E, mi się wydaje, że na Plainsach Move Relearner się nie respi, nie wiem.
Nie pamiętam. Idę sprawdzić.
Respi się, respi się normalnie, chłopie. Dobra. Czy będzie? Jest, jest!
Jeżeli ktoś znajdzie Move Relearnera, to bym bardzo prosił.
Tiger, zobacz, zobacz.
Czekaj, czekaj.
Tiger, chodź. Chodź, szybko!
Nie ma. Idę, biegnę, biegnę.
Szybko! Jest huge!
Hunter, Hunter!
Widzę, widzę, widzę go.
Uch!
Uuu.
Mm, so pretty boy!
Możesz latać na nim?
So pretty grill, przepraszam, to ona. Nie da się.
Możesz latać?
Nie da się jeszcze.
Ja nawet nie pamiętam, co mogłem złapać w tym odcinku, ale...
Albo w ogóle się nie będzie dało, tak jak... Tak jak na Talonflame może będzie, że nie możesz.
Nie da się. Ja to co to jest? Tiger.
Czekaj, bo mój Minecraft...
Tiger.
No to...
Yy, stop, nie
Ten pan tutaj?
No work!
ruszamy się. Nie ruszamy się!
<clears throat> Ale ja i tak się nie mogłem ruszać nawet w czasie, bo co sekundę mi laguje.
Koniec odcinka, dziękuję. Dobrze.
Proszę mi nie lagować.
Dziękujemy wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że się spodobało. Dopóki Move Relearnera nie znajdę, to nie zawalczę, ale nie wiem. Jakoś jeszcze to ogarniemy pewnie w następnym odcinku. Także dzięki za obejrzenie, życzę wam miłego dnia, no i cześć. Bye bye.
Cześć.